Poza tym wszystkim, co już poznaliśmy, dowiedzmy się teraz, jaki ten styl D jest. To jest człowiek nastawiony na cel, to już wiemy. Jest zatem zdecydowany. Będzie świadomy swoich osiągnięć, czyli to nie jest raczej osobowość, która cierpi na, powiedzmy, niską samoocenę, tego typu właśnie przypadłości. Raczej będzie pewny siebie ze względu na bycie świadomym tych swoich osiągnięć. No i z tego też właśnie względu taki człowiek bywa też pracowity, no bo żeby te osiągnięcia mieć, no to jakoś się do nich dochodzi, więc trzeba być pracowitym. No i przez to będzie to człowiek raczej silny. Człowiek, który mentalnie czy fizycznie jest silny, bo on przecież dużo pracuje. On nabiera doświadczenia, on wie, że sobie poradzi, bo też jest znowu pewny siebie. No i jest tym bardziej zdecydowany, że da sobie z czymś radę. Ja tu idę w te oczywiście znowu cechy kontrolowane, dlatego że te niekontrolowane są dość oczywiste, jeśli pomyślimy, co się stanie, kiedy ktoś nastawiony na cel będzie zdecydowany, będzie świadomy swoich osiągnięć, które sobie tylko ubzdurał być może, uznał, że to reszta świata go po prostu nie rozumie. No wtedy to jest po prostu nadciągająca katastrofa. Ale jeśli chodzi o to, pamiętajmy, że każda osobowość ma to takie swoje właśnie jakby zwierciadlane odbicie, które nie jest tą przeciwną ćwiartką DISC, bo te ćwiartki de facto nie powinny być swoimi przeciwnikami, tylko powinny się uzupełniać, tylko to jest rzeczywiste przeciwieństwo tej osobowości, czyli ktoś, kto może krzywdzić siebie lub swoje otoczenie swoim niekontrolowanym podejściem, korzystając z wszystkiego, co mogłoby być najlepsze w jego osobowości, no w absolutnie niewłaściwy sposób.